Tak, i Babel przejął piłkę, ale Zgaduj Zgadula od razu atakuje, dobre 50 ze strony Babela. Wizard czeka gdzieś z tyłu i od razu jest goniony przez Zgaduj Zgadulę i dogoniony! Świetna teamplay ze strony Piekara się spinczować, ale nie wyszło mu to i Wizard przejmuje piłkę. Bejdzik musi znowu interweniować, nie trafił niestety! Świetny tempo po stronie Zgaduj Zgaduli i dobry save z jego strony!
O!
Dalej mamy 0-0.
Ładne podanie do Zgaduj Zgaduli i teraz kiedyś nie miał. On to musi skończyć, on to musi dobić do bramki. Kiedyś nie miał, ale tego nie ma. Zobaczcie, słupek, ale Micho!
No to zobaczymy, co przygotują. Na razie już tutaj widać, że Zgaduj Zgadula próbuje airdraga, czy będzie, czy doprowadził i cóż za bramka! Tylko to już było troszeczkę za późno. Teraz Micho próbuje powtórzyć kostka z poprzedniej gry, ale nie wyszło, chociaż piłka na linii bramkowej, jeżdżą wszyscy do bramki, tu nie wpada Zgaduj Zgadula, jednak uznaje, że to musi wpaść do ich bramki. Końca w drużynie Nohejka kiedyś nie miał i Micho kontra piekarze Maryś, Bejdzik i Zgaduj Zgadula. Bejdzik na prawą stronę podaje do środka. Czuję się, jakbym komentował Animal Planet.
Bramka do tego, żeby zwyciężyć całe BO3, żeby znaleźć się w finale! Oj, tutaj jeszcze obrona Igora, <laughs> ale jeszcze full shot Babela.
Ograny przez Pitka. Wizard od razu w powietrzu, piłka w kornerze, Igor z błądem i teraz Wizard czy da radę, pinczuje o ścianę. Igor znowu biega błąd, Babel nie wie, co się dzieje, nikt nie wie, co się dzieje, dopiero na to, żeby trafić bramkę.
Oj!
Świetnie to wykorzystał. I mamy remis po 28 sekundach. Mocny kick-off, Igor jeszcze raz zdąży.
O!
Świetna reakcja tego zawodnika.
Tutaj jeszcze szybciej chciał spaść na ziemię, dodawając troszeczkę boosta. Zobaczmy, Pitek troszeczkę tam na słupku, niezbyt dobrze, no i to jest bramka prosto w okienko!
Kostek się zachował i wybija tą piłkę. Od razu agresywnie, Zgaduj Zgadula tyłem. Teraz zostawia piłkę swojemu koledze, bo tak Zgaduj, jaka akcja!
Drużyny niebieskiej, no tutaj powinna być bramka na 2-1, a teraz jedyne co mogą to pluć sobie w brodę, jak to do tego doszło, że straciliśmy bramkę, zamiast ją strzelić. Niebieskiej się powampili nawzajem, ale jednak kiedyś nie miał, zdążył do tego podlecieć i zobaczmy, czy będzie double tap, jest tutaj piłka zostawiona na środku, czy tam jeszcze Micho?
O!
No i prosto w okienko.
Ra ogrywa Bazylię. Micho dobrze podjechał i duży błąd ze strony Gruzji, double tap. Świetne wykonanie ze strony Micho.
Leci tuż obok po obronie Wizardosa. Jeszcze tutaj Babel zdemoliszował Trax, jeszcze tutaj szansą Trax double tap, i jeszcze tutaj pomógł troszkę sytuację dla zawodników Neos, no ale teraz Grek ma jeszcze jedna szansa na dośrodkowanie, piłka się odbija od backboarda, no i w tym momencie left for bread.
O, left for bread na prawą stronę, stara się podać, ale był Pitek od razu przygotowany, piłka bardzo wysoko. Igor teraz świetny drop!
Trzy błąd ze strony Antocha i teraz Zgaduj Zgadula na pustą bramkę, czy uda mu się to w piłkę? Dobra, oj, oj, oj!
Wow!
Cóż za obrona ze strony Koksa, doskonale i teraz Antok ma szansę do tego, żeby zdobyć bramkę, ale tutaj no niestety tym razem to się nie udało, no ta piłka leci teraz niesamowite szybko do bramki zawodników właśnie Essa.
W drugą stronę. <laughs> Wracamy.
Koksu i Zbet teraz powie, czy nie trafią, zgadza, i to była strasznie blisko, żeby wybić.
Aj.
I jeszcze raz, tym razem mocna piłka, zgaduj, zgadula z problemem, ale tutaj Bedzik nadlatuje mu z odsieczą, zobaczmy, Koksu i Zbet strzela, ale kolejna obrona ze strony Zgaduj, Zgaduli. No.
Dokładnie tak. Rewi teraz po prawej stronie zablokowany przez Matiego. Mati teraz szansą 1 na 1 i ograł swojego oponenta.